Antoni Wojtczak, sołtys Glin w gminie Rychwał, jest najpopularniejszym sołtysem regionu konińskiego. Zwycięzcę wyłoniono podczas 16. Wielkopolskiego Pikniku Sołtysów w Sompolnie. Piknik jest corocznym świętem mieszkańców wsi regionu konińskiego. Tradycyjnie na scenie zaprezentowały się lokalne zespoły, m.in. Sompoleńska Orkiestra Dęta, Kapela Podwórkowa, Zespół Ludowy Dębowiacy oraz Kapela z Wesela. Rozstrzygnięto konkurs Krus na najbezpieczniejsze gospodarstwo rolne. Pierwsze miejsce zajęli Urszula i Mariusz Głąbiccy z Borówca w gminie Ostrowite. Emocje co roku budzi wybór najpopularniejszego sołtysa. Startowało 21 kandydatów z naszego regionu. Mieszkańcy w głosowaniu wybrali Antoniego Wojtczaka z Glin, który sołtysem jest niemal od 40 lat.
Sołtysem trzeba być społecznym, trzeba umieć pracować ze społeczeństwem, z mieszkańcami. Trzeba wiedzieć, jak są potrzeby, żeby jak najprędzej potrzeby pomóc załatwić mieszkańcom. Czy choćby nawet współpracować z jakimikolwiek społecznymi związkami czy organizacjami, jak straż, czy szkoła.
A proszę powiedzieć, od jak dawna pan jest sołtysem i jak się zmieniła rola sołtysa? Jak to...
Sołtysem jestem od 72 roku. I powiem tak, były czasy trudniejsze dla sołtysa, jak dzisiaj, to znaczy były większe może i obowiązki społeczne, były bardziej drogi zaniedbane, społeczeństwo było biedniejsze. Dzisiaj już jest trochę lepiej, lepsze są może trochę drogi i społeczeństwo inaczej na to już reaguje. No cóż mogę powiedzieć jako sołtys, jako prezes Ochotniczej Straży Pożarnej jestem. Pobudowaliśmy piękną świetlicę wspólnie ze społeczeństwem i to służy społeczeństwu Glin, Lubin i Białej. Się bardzo z tego cieszymy, że żeśmy robili pomimo 10 lat, ale było nam to trudno dokończyć. Przyszła pomoc unijna i po prostu świetlicę żeśmy dokończyli. Co bardzo się społeczeństwo wszyscy cieszymy z tego.
Piknik to okazja do spotkań, zabawy, ale także do dyskusji o przyszłości sołectw.
Dobry sołtys to taki sołtys, który w stosunku do mieszkańców jest zawsze na miejscu, dysponuje odpowiednim czasem, podsuwa konkretne propozycje i wysłuchuje również mieszkańców, jakie oni mają propozycje, żeby we wsi ewentualnie wprowadzić. Ważny jest w tej chwili fundusz sołecki, który w tej chwili ustalony, uchwalony. Ja jestem też jednocześnie Wiceprzewodniczącym Rady Gminy w Turku. Również uchwaliliśmy w tym roku Fundusz Sołecki, w związku z tym też mamy pewne propozycje działań, gdzie chcemy te kwoty wykorzystać.
Do Sąpolna na piknik przyjechało około 2000 sołtysów.
Rola sołtysa w ostatnich latach znacznie wzrosła i tutaj duża jest zasługa Krajowego Stowarzyszenia Sołtysów i tych wszystkich, którzy wnieśli zmiany w prawie dotyczącym wsi. Mówię tutaj o Funduszu Sołeckim. Dzięki tej ustawie wzrosło znaczenie nie tylko sołtysa, ale również wsi i zebrania wiejskiego. To wszystko owocuje ożywieniem mieszkańców wsi i o to nam chodzi. Są coraz bardziej aktywni, myślą o przyszłości swojej wsi, starają się te skromne środki, jakie wynikają z ustawy, wzbogacić swoim wysiłkiem i rozwiązywać pewne problemy, które ich dotyczą. I to jest pierwszy sukces. Drugi to jest to, że oni coraz bardziej ze sobą współpracują. Myślę tutaj o mieszkańcach wsi. Warto zauważać rolę sołtysa, warto zauważać rolę liderów wiejskich. I takie zabawowe niby spotkanie, jak jest dzisiaj, z jednej strony ma rolę oczywiście zabawy, odprężenia, współpracy, integracji, ale także wyróżnia i nagradza spośród całej społeczności tych, którzy są najbardziej popularni.